Mogę ja coś powiedzieć? Tak, jasne. To rodzaj drzew i krzewów z rodziny brzozowatych. Magda ma rację, a do tego obejmuje trudno do obliczenia liczbę gatunków, dlatego że często powstają mieszańce. Wow, nie wiedziałam o tym. A widzisz, jednak czegoś da się nauczyć od chatbota. A czego dostarcza nam brzoza? To źródło soku brzozowego oraz wykorzystywany to jest też jako leczniczo. Tylko tyle? Nie. Także ma cenne drewno, którym się pali i to ładnie.